Odcinek z Brawl Starsa. O, jak? Spróbujemy wbić 400 pucharów na bazie Astralu, nie? Karnet mam już cały wbity. Możecie, widzowie, pisać w komentarzu, czy wy już macie wbity. Karnet zadmiarki też sobie już kupiłem. Zbieram na Kenjiego. No to wbijemy. Lecimy. Jak możecie, widzowie, zauważyć, długi czas mnie nie było. A jakby ktoś się pytał dlaczego, no to dlatego, bo były słabe zasięgi. Daryla trzeba. Uciekam sprintem i lecimy. Muszę uważać, żeby nie odpaść szóstym. Ostatnio też trafiłem Shade'a z legendarnego na końcu karnetu. Ja tu lepiej nie będę wchodził, bo jak tu może być dużo zadymiarzy. Mówiłem. Przynajmniej, żeby było czwarte miejsce. Czwarte to zawsze coś. Niedawno wbiłem 20 tysięcy. Na szorcie mam już wrzuconego. Co trafiłem z legendarnego Stardropa. No fajna rzecz mi nie wleciała. Nie będę wam mówił na tym odcinku, tylko sami zobaczycie na szorcie, który już się pojawił. O! O dobra, lecę na Leona. Chyba Leon, tak? Nie wiem. Tak, Leon. Dobra, chociaż drugie miejsce nie jest źle. 400 koła musimy wbić. A lecimy. Dużo was nie jest na tym YouTubie, na tym moich subskrypcji, bo dopiero mam tylko 10 subskrypcji. Ale chyba do końca marca chyba będziemy mieli stówkę, nie? O nie, do serca to ja nie lecę. Dajcie znać, czy macie taką emotkę. Ja ją dawno temu trafiłem z Megaboxa, jak wyszły.
Nie z tych starych megaboxów, tylko z tych nowych. O nie. Grey mnie goni. Ładne przebranie ma te za pizzę. Mam nadzieję, że wygram. Chociaż piąte może miejsce będę miał, albo czwarte. Tam ktoś siedzi, o nie. Surge. Miałem zbierać na Surge'a, ale mówię, nie warto. Bo zanim ja bym go uzbierał sobie na kawałki pizzy i zakupiłem nowego zadymiarza Meeple i kupiłem sobie prezencika, z tego prezencika legendarnego trafiłem Mandy. Teraz zbieram na Kenjiego, bo kupiłem karnet zadymiarski i mam do niego przebrania, ale Kenjiego nie mam, to mówię, no będę na niego zbierał. Grey gdzieś się tutaj kręci. O nie, mówiłem, że tam się kręci, bo był jego ult tam postawiony. O nie, chyba nie zginę. O, o. I zginąłem piąty, o no. Ale chyba będę na plusie, nie? No na plusie. Dobra, jeszcze 9 pucharów i będę miał 400 koła. Dobra, lecimy. Tam Draco idzie. O, Meeple. Meeple nie jest aż takim dobrym zadymiarzem, ale też nie jest złym. A dużo razy wygrałem Meeplem na pierwsze miejsce. Słaby internet mam, dobra, ale to nic. Dobrze mi wszystko chodzi. Dobra, pokażemy emotkę Sigmy. Sigma. Teraz każdy, kto jest Sigmą, niech zostawia subskrypcję. I łapkę w górę. A kto jest Skibidi Sigmą, niech zostawi subskrypcję z dzwonkiem. O, Kenji mnie gonił. Uciekamy. O nie, Kenji, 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 zostaw mnie, proszę. Dobra, zostawił mnie. Uciekam, uciekam mu jakoś. Może trzecie miejsce, chociaż może będę trzecie miejsce miał. Fajnie było, jakbym miał drugie. A jeszcze lepiej, jakbym miał pierwsze, ale trzecie na pewno będę miał.
O kurde. No i Kenji mnie zabił. Mówiłem, że będę miał trzecie. Ale nie jest źle. Trzecie zawsze dobrze. Jeszcze jeden puchar i będę miał 400. Lecimy, lecimy. Jeszcze chwila. Zobaczymy, jaki będzie skład. Zobaczymy. Nie. Sorry, że mi tak drzwi skrzypią, ale to nic. Brat mi do pokoju weszedł. Tam Bull se chodzi. O. Dołóż zabił Bulla. O, El Primo i Max. Dobra, lecimy do nich. Chyba, że nas zabił. Dobra, dawaj ich, dawaj. Dobra, El Primo zabiłem. Jeszcze tylko Max został. Chyba, że on mnie prędzej pokona. To będzie gorsza sprawa. O, o. O nie. Tylko jeden puchar mi jest jeszcze potrzebny. Będę miał 400. Nieźle. Dobra, ultem uciekłem. Ojejku, jak mało mam życia. Pokażę najbardziej wkurzającą emotkę. Klona. Na shortcie dzisiaj wstawię, dam wam kod QR do tego. Do tej emotki. O! I mamy 400. Jest super. Nie jest źle. Dobra. Odbieramy. Jak możecie zauważyć, mam dopiero 53 kawałki pizzy. Ale to nie najgorzej. 70 mam klejnotów i 26 560 ten monet. A błyskotki to nie wiem, na co zbieram. Wiem, że mogę na coś wydać, ale trzymam. Bo czego mi tyle brakuje. Co byśmy jeszcze mogli zrobić? Dobra, wbijemy jeszcze 20 320 już tak naprawdę pucharków. Już sobie wbiję na tym odcinku. W sobotę nagram odcinek, gdzie będę wbijał 100 pucharów. Dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Mój to jest Leon. A może Leonem zagram, albo nie. Kiełkiem spróbuję zagrać. 20 może jakoś wbiję.
Lecimy, ciekawe, jaki będzie skład. Nie jest słaby ten skład, ale może jakoś ich pokonamy. Teraz lecimy na te skrzynki. Dajcie znać, czy macie kiełka. Łapkę w górę dajcie, jak macie kiełka. O, zabiłem Belle. O. Uważać, żeby mnie Tick nie pokonał. Sprayem. O, o, o. Dobra. O nie, ale mam życia. Dobra, uciekamy. Mam ulta. To może i coś fajnego będzie. Na razie jestem trzeci. Mam nadzieję, że chociaż będę miał pierwsze miejsce. O, o, pan P mnie goni. I mnie pokonał. Ale chociaż trzeci, nie jest źle. 7 pucharków. Jeszcze muszę wbić 18. Jakie 18, co ja gadam? 12. O. To już odrobinę mocniejszy skład. Dobra, widzimy się. Ja będę miał 20 320. O, już jestem. No i wbiłem. I 400 pucharków. Na bazie Astrale. I wbiłem też 20 325. Nawet więcej niż chciałem, ale to nic. Dzisiaj dodam shortsa z tą emotką klauna. Nara!